Maciek, my tam mogliśmy stanąć i mogliśmy wygrać ten program. Cześć.
Cześć. Cześć.
Cześć.
Cześć, Sandra.
Witaj.
Sandra, tak naprawdę to gdybyś dobrze pokierowała tą grą, to teraz mogłabyś ty stać tutaj z Chrisem.
Mogłabym, ale nie byliśmy sobie pisani.
Czekam na twoją decyzję.
Wow, ciężka decyzja.
Sandra, dziękuję.
Ja im kibicuję, będę ich wspierała. Jak już stanęłam za nimi, to życzę im jak najlepiej.
No, to już jest koniec i to taki smutny koniec, bo było tak krótko. No ale niestety wszystko co dobre szybko się kończy.
Marietta czy Martyna?
A teraz to wiesz.
Kocham.
I to była finałowa kropka nad i.
Marietto, Chrisie, jesteście zwycięską parą finału Hotelu Paradise.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Marietta i Chris po 8 tygodniach dotarli na sam szczyt. Zostali zwycięzcami Hotelu Paradise. To wyjątkowa historia od niechęci przez przyjaźń aż po miłość, którą wspólnie deklarowali. Na ich konto wędruje właśnie 100 tysięcy złotych. I tu jest pewien haczyk. Podobno miłość nie ma swojej ceny. Postanowiliśmy to sprawdzić. Już za chwilę dowiemy się, ile warte jest uczucie Chrisa i Marietty.